Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiejszy temat aromaterapia czy aromatoterapia. Wybrałem ten temat dlatego, że jest to taka dziedzina medycyny alternatywnej, która ma wiele wspólnego z ziołolecznictwem, ale także z medycyną konwencjonalną. Dlatego, że aromaterapia ma dwa znaczenia. Po pierwsze leczenie zapachem, czyli sam zapach leczy, i to jest głównie dziedzina medycyny alternatywnej, a po drugie leczenie składnikami biologicznie czynnymi, które znajdują się w olejkach eterycznych. I tutaj jest to już potwierdzone naukowo, potwierdzone przez badania, że rzeczywiście te składniki olejków eterycznych wywierają bardzo różne działanie biologicznie czynne i korzystne na nasz organizm, między innymi działanie przeciwzapalne, przeciwbakteryjne, przeciwwirusowe, tak? I dlatego tutaj w tym aspekcie aromaterapia jest już taką dziedziną medycyny, która wkracza w medycynę konwencjonalną, ponieważ jest już oparta też na faktach, czyli na tak zwanym evidence-based medicine. I chciałbym zacząć od tego pierwszego aspektu, czyli leczenie zapachem. Sam zapach może leczyć. Zapach jest odbierany przez nasze komórki nabłonka węchowego w jamie nosowej, przez nerw pierwszy, nerw węchowy i rejestrowany przez węchomózgowie. I w ten sposób, że wywołuje tak zwane wrażenia hedoniczne, czyli jest kojarzony albo jako przyjemny, albo jako nieprzyjemny, jako ohydny, albo odrażający, tak? I to jest bardzo takie subiektywne uczucie, dlatego że jednej osobie taki zapach może się oczywiście podobać, a innej osobie może się nie podobać, tak? Dla jednej osoby może działać taki zapach bardzo pobudzająco, podniecająco, wręcz euforyzująco, a na inną osobę może wywoływać płacz, lęk, depresję i smutek, dlatego że na przykład będzie kojarzył się z zapachem perfum, który używał ukochany czy ukochana dziewczyna, prawda, sprzed iluś lat, z którą się dany chłopak czy dany, prawda, rozstał i dlatego będzie wywoływał negatywne emocje. Ale w jaki sposób sam zapach może działać? Przede wszystkim w ten sposób, że bardzo takie przyjemne, miłe zapachy powodują uwalnianie pewnych hormonów, a także substancji działających hormonopodobnych, działających podobnie do hormonów, między innymi enkefalin, dynorfin, endorfin, ale również tak zwanego anandamidu, który jest endogennym kanabinoidem, czyli działa na te same receptory co tetrahydrokanabinol zawarty w liściach konopi indyjskiej. Czyli działa na receptory EB1 i EB2 w centralnym układzie nerwowym, czyli wywołuje efekt takiego relaksu, odprężenia, dobrego samopoczucia.
A poza tym działa na te receptory znajdujące się w układzie immunologicznym, bo musicie wiedzieć, że te receptory dla endogennych kanabinoidów i egzogennych kanabinoidów też zresztą znajdują się we wielu różnych tkankach, w tkance mięśniowej, w tkance nerwowej, w tkance tłuszczowej, ale także w przewodzie pokarmowym, w leukocytach, ale także nawet w płytkach krwi, tak? Dlatego zapach i przyjemne wrażenia związane z zapachem działają nie tylko pozytywnie na nasz nastrój, ale również na przykład modulują nasz układ odpornościowy i zwiększają naszą odporność. I ten aspekt właśnie leczenia zapachem to jest taki główny aspekt przypisywany aromaterapii. Żeby on był skuteczny, to przede wszystkim my musimy odbierać ten zapach, czyli nie będzie to działało wtedy, gdy my mamy katar, gdy mamy obrzęk błony śluzowej, wycięg gęstej wydzieliny, która zatyka te komórki, prawda, nabłonka węchowego i utrudnia odbieranie zapachu. Wtedy oczywiście, gdy nie będziemy tego zapachu odbierać, to nie będzie on wywoływał u nas żadnych pozytywnych emocji. I tutaj rzeczywiście mogą działać zarówno naturalne olejki eteryczne, jak i substancje zapachowe. Ważne jest, żeby to po prostu ładnie i miło pachniało. I to jest ten pierwszy wymiar aromaterapii. Natomiast ten drugi wymiar to jest przede wszystkim już związany z tym, że naturalne, stuprocentowe olejki eteryczne zawierają pewne lotne substancje, które wykazują bardzo silny efekt biologiczny. Działają przeciwzapalnie, przeciwbakteryjnie, odprężająco, ale tutaj działanie tych substancji już jest oparte na faktach, czyli na badaniach doświadczalnych. Były badania doświadczalne, wykazały, że substancje, składniki tego olejku a takiego zabijają bakterie, prawda? Działają przeciwbakteryjnie, przeciwzapalnie i tak dalej. I tutaj, o ile w aromaterapii, w leczeniu zapachem można było używać tych substancji zapachowych i olejków eterycznych, o tutaj w tym drugim aspekcie, czyli w leczeniu tymi składnikami biologicznie czynnymi, nadają się wyłącznie olejki eteryczne stuprocentowe, naturalne. Dlatego, że to w nich znajdują się te składniki biologicznie czynne, czyli te tak zwane terpeny, terpinoidy, które wywierają bardzo korzystny wpływ na nasz organizm. I my możemy w tym aspekcie aromaterapię stosować w ten sposób, że bezpośrednio wdychamy ten olejek eteryczny, czyli kilka kropli na wacik i zaciągamy się. Albo go rozcieńczamy na przykład olejem jakimś bazowym, olejem z pestek winogron albo oliwą, prawda? I robimy sobie masaże, albo dodajemy do kąpieli, albo do specjalnych kominków, do aromaterapii, tak? I w ten sposób te substancje biologicznie czynne są uwalniane z olejków eterycznych i wywierają ogólny wpływ na nasz organizm. I tutaj chcę zwrócić uwagę, że może zastanawialiście się, jak to jest możliwe, że piszę, że olejek eteryczny Może działać w ten sposób, że działa przeciwbólowo, na bóle brzucha, na dyspepsję, likwiduje niestrawność, likwiduje bóle miesiączkowe, a pod spodem pisze na przykład, że jest napisane, że nie można stosować go doustnie. No dobrze, halo, jeżeli nie można stosować doustnie, to w jaki sposób on ma mi zlikwidować ból brzucha albo ból miesiączkowy, albo zlikwidować niestrawność? A właśnie w ten sposób, że substancje zawarte w olejkach eterycznych, które my wdychamy, bardzo łatwo dostają się do krwi. Przenikają z łatwością przez błony śluzowe, ponieważ wykazują lipofilowy charakter i w związku z tym dostają się do krążenia ogólnego i wywierają ogólne biologiczne działanie. Wydzielane są później ze śluzem jelitowym i wywierają na przykład efekt na nasz przewód pokarmowy w ten sposób, że likwidują bóle brzucha, tak? Albo bóle menstruacyjne, albo, prawda, właśnie likwidują dyspepsję, bo działają rozkurczowo na mięśniówkę przewodu pokarmowego. I w ten sposób właśnie polega działanie tych, na tym właśnie opiera się działanie tych olejków eterycznych. A jeżeli stosujemy miejscowo w postaci na przykład w rozcieńczeniu z olejem, czy z maścią, czy z jakimś tonikiem, to one miejscowo wchłaniają się również bardzo dobrze przez skórę, przenikają przez naskórek i również działają na głębsze warstwy skóry. I teraz chciałbym Wam powiedzieć, jakie olejki na jakie schorzenia możemy stosować. Zacznę może od zapalenia zatok, chorób górnych dróg oddechowych i dolnych dróg oddechowych, ponieważ z tym mamy bardzo często do czynienia. Jeżeli mamy jakiś katar, zapalenie zatok, bóle gardła, anginę czy zapalenie oskrzeli, świetnie nadają się tutaj do leczenia olejek eukaliptusowy i olejek tymiankowy. Kilka kropli na wacik i zaciągamy się głęboko. Upłynnia świetnie śluz. Łatwo ta wydzielina jest później odkrztuszana, ponieważ działa wykrztuśnie. Dodatkowo te olejki działają silnie przeciwwirusowo i przeciwbakteryjnie i te opary, które dostają się do gardła, również działają antyseptycznie w drogach oddechowych. Jest to lepsze rozwiązanie niż na przykład tabletka do ssania, która zawiera dodatkowo jakiś cukier, jakieś prawda, niezdrowe zamienniki cukru i dodatkowo dużo różnych konserwantów czy barwników. Dodatkowo tutaj sprawdza się także olejek sosnowy i olejek pichtowy, które również ułatwiają wykrztuszanie i upłynniają tę wydzielinę w płucach, a ponadto również działają przeciwbakteryjnie i odkażająco. Natomiast często mamy też problemy z jakąś depresją, czy nerwicą, czy z lękami. I tutaj świetnie nadaje się olejek melisowy, ale także olejek lawendowy i wszystkie olejki cytrusowe, czyli grejpfrutowy i cytrynowy. Dlatego, że działają przede wszystkim uspokajająco. I olejek melisowy działa uspokajająco w ten sposób, że tak jak wspomniałem, zawarte w nim składniki biologicznie czynne podczas wdychania dostają się do pęcherzyków płucnych i dostają się do krążenia i wywierają ogólny efekt na cały nasz organizm. Podobnie olejek lawendowy. I tutaj też można wspomnieć, że te olejki można stosować doustnie, chociaż Trzeba zachować ostrożność, dlatego że są to substancje o wyjątkowo silnym działaniu. I wtedy oczywiście ten efekt działania uspokajającego olejku melisowego czy lawendowego będzie dużo silniejszy niż na przykład wtedy, gdy my to wdychamy, dlatego że więcej tych składników biologicznie czynnych dostanie się do naszego krwiobiegu niż w przypadku, gdy olejek wdychamy, dlatego że wtedy to wchłanianie jest nieco mniejsze i działanie jest również mniej wyraźne. Natomiast dalej wiele osób ma problemy z trądzikiem i tutaj również doskonale nadaje się do tego na przykład olejek z drzewa herbacianego, ale także olejek paczulowy. My możemy zakupić sobie takie olejki, rozcieńczyć kilka kropli na przykład z łyżką stołową oleju rzepakowego albo oliwy z oliwek, albo z pestek winogron i wcierać te chorobowo zmienione miejsca. Tak jak wcześniej wspomniałem, składniki biologicznie czynne tych olejków doskonale wnikają w głąb skóry i wywierają efekt przeciwbakteryjny i przeciwzapalny właśnie na zmiany trądzikowe. Często mamy też jakieś bóle, na przykład bóle pleców, prawda, bóle reumatyczne czy bóle mięśni. To tutaj doskonale nadają się w tym celu olejek goździkowy, ale także olejek cynamonowy, olejek kamforowy. Możemy również po rozcieńczeniu z jakimś olejem bazowym robić sobie masaże z tych olejków. One doskonale rozgrzewają, zwłaszcza olejek cynamonowy, lekko drażnią skórę, powodują przekrwienie i w związku z tym również działają przeciwbólowo, znieczulająco, tutaj głównie olejek goździkowy i mogą właśnie w takich nerwobólach, jakichś tam stanach reumatycznych być doskonale mogą się sprawdzać. Niektóre olejki eteryczne podnoszą naszą odporność. Tutaj głównie olejek z drzewa herbacianego. Wdychiwanie oparów z olejku drzewa herbacianego stymuluje nasz układ odpornościowy w ten sposób, że zwiększa produkcję limfocytów, limfocytów T, przede wszystkim limfocytów TH1. I w związku z tym powoduje zwiększenie odporności, przede wszystkim odporności przeciwwirusowej. Ale zaobserwowano, że u niektórych osób wdychiwanie tych par z olejku z drzewa herbacianego również powoduje nieznaczne zwiększenie ogólnej puli leukocytów we krwi. Stymuluje nasz układ odpornościowy, a także zwiększa aktywność żerną, czyli fagocytującą przede wszystkim makrofagów i granulocytów obojętnochłonnych. I w tym właśnie znaczeniu olejek z drzewa herbacianego, zwłaszcza z drzewa herbacianego, może zwiększać naszą odporność. Dalej, olejki eteryczne działają też przeciwbólowo, na przykład w bólach głowy, ale także w bólach zębów, tak? W bólach gardła. Jeżeli boli nasz ząb, to możemy tutaj skorzystać albo z olejku cynamonowego, albo z goździkowego i, prawda, na wacik przyłożyć sobie do bolącego zęba. Albo jeżeli boli nas głowa, no to możemy wymieszać taki olejek ze spirytusem i na przykład posmarować sobie skronie, prawda? Albo również wdychać, bo również te opary będą działały przeciwbólowo na takie bóle naczynioruchowe głowy.
I tutaj w przypadku bólu gardła doskonale sprawdza się olejek, zwłaszcza eukaliptusowy i olejek goździkowy, które wykazują działanie przeciwbakteryjne na bakterie gram dodatnie, a więc te bakterie, które najczęściej wywołują stan zapalny gardła i migdałków, czyli paciorkowce i gronkowce, ale także działają przeciwwirusowo. Kilka kropli olejku eukaliptusowego albo goździkowego rozcieńczyć na kieliszek wody i tym wypłukać jamę ustną i gardło 3-4 razy dziennie i to naprawdę bardzo często pozwoli uniknąć stosowania jakichkolwiek antybiotyków. I myślę, że to tyle, co chciałem Wam na temat olejków eterycznych powiedzieć. Ja wiem, że to nie wyczerpuje całej tematyki, ale mam nadzieję, że wyciągniecie z tego filmu jakieś pomocne informacje, a jeżeli będziecie mieli jakieś dodatkowe pytania, to chętnie na nie odpowiem. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Cześć.